Dzień dobry, cześć. Ech, sprawdzam, czy wszystko jest dobrze. <clears throat> Golenie brzytwą. Brzytwą, którą dostałem w prezencie od kolegi Tomka Shraka. Tomek mi ją po prostu ofiarował. Zupełnie nic w zamian nie chciał. Zupełnie, zupełnie po prostu, no po koleżeńsku. I już się chwalę, co on to mi ofiarował. Brzytwa się nazywa producent Eskilstuna, Szwecja. I poczekajcie, poczekajcie, może mi się uda znaleźć yy, inaczej. Z tego, co jest nabite na, na brzytwie, a dokładnie na tutaj na szyjce, wychodzi, że brzytwa ma chyba sto dwadzieścia sześć albo siedem lat. Ja to pod po szkiełkiem powiększającym sobie na to lukałem i, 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 i sobie właśnie na karteczce zapisałem. Tylko gdzieś tą karteczkę po prostu rzuciłem tak, że nie wiem, gdzie teraz ona jest. Brzytewka wygląda tak interesująco. Frameback ogólnie to jest brzytewka. To znaczy, że ostrze brzytwy jako ostrze jest tutaj yy, wsunięte, uchwycone przez grzbiet. W tym wypadku nie wiem, czy to będziecie widzieć. Ono jest jak gdyby wsunięte, nie wiem, jakoś tak zaklepane. Coś takiego. Brzytewka taka specyficzna, jak widzicie, czyli yy, szpic tej brzytewki jest szerszy niż piętka. I zaraz Wam mniej więcej powiem, jak to, jak to wygląda. Czubek, czubek brzytwy, no, poniżej pięć ósmych, czyli pewnie dziewięć, tak. dziewięć szesnastych, a piętka, piętka wychodzi mi tak cztery ósme, czyli dziewięć szesnastych, czyli niecałe pięć ósmych, a piętka cztery ósme. Coś takiego. Tak to wychodzi. Taka brzytewka. No sto dwadzieścia chyba bodajże siedem albo sześć lat z tego, co tam sobie na kartce zapisałem. Więc taką koleżanką będę się dzisiaj golił. Zwilżę twarz. Przy brzytwie nic nie robiłem. Brzytwę otrzymałem od Tomka. Zresztą kolega Tomek, tam na dole pod filmikiem umieszczę link do niego. On też na YouTubie filmiki pokazuje. Więc z golenia on z reguły goli się sprzętami typu szawetki, a dokładnie kamisori, ale brzytwami też, ale, ale kamisori, szawetka na system F A K to są jego ulubione sprzęty do golenia, które ja notabene też bardzo lubię i często na ten temat dyskutujemy przez telefon.
Do golenia wykorzystam Los Angeles Shaving Soap, chyba bodajże, Bespoke jeden. Mówię, ta próbeczka, która wyjątkowo mi to mydełko odpowiada od czasu do czasu. Jego super specyficzny zapach. Będę musiał po prostu zakupić sobie całe takie mydełko. I tyle. I co? Wyrabiał będę to mydełko borsuczkiem, borsuczkiem umieszczonym w knocie, umieszczonym knot borsuka umieszczony w rączce, od, którą otrzymałem od Paweł P K S A. Kubek też przez niego wykonany zresztą i to była taka seria zrobiona z okazji niepodległości Polski na setną rocznicę. To jest skubańcuch. Już wyrabiam nim no, pędzelek, rączka ceramiczna właśnie, więc muszę uważać na te stuknięcia, bo zarówno mogę uszkodzić tą rączkę, jak i miseczkę. Więc tak to wygląda. Przy brzytewce nic nie robiłem. Brzytewkę przewecuję i przewecuję dzisiaj w troszkę inny sposób niż do tej pory. Bo tak ostatnio taki pomysł mi wpadł, jak żeśmy rozmawiali na forum brzytwa kropka org na temat właśnie pasa z koniny. I zrobię tak, że dziesięć ruchów czasnę na tym pasie z koniny, a z drugiej strony mam jucht bydlęcy pas i wykonam dwadzieścia ruchów. Co niektórzy mówią, że pas z koniny jest taki bardziej jak gdyby agresywniejszy, więc, więc na nim przejadę dziesięć razy, a potem z drugiej strony. No i, i, i będziemy się golić. Tak jak mówię, nic przy brzytewce nie robiłem. Tomasz mi na tą brzytewkę wręczył naostrzoną i no i w tym momencie zostałem posiadaczem takiej brzytwy vintage. Hmm, Chyba jednej ze starszych brzytw, którą, które posiadam. Więc, więc moja kolekcja wzbogaciła się o taką, można powiedzieć, perełkę. Ja nie przepadam za brzytwami vintage, ani za maszynkami vintage, tak jak to często po, e, powtarzam, ale, ale ta brzytewka dodatkowo z racji tego, że no jest taka nietypowa, że to ostrze ma takie frameback, takie, wiecie, to tak jak wam mówię, umieszczone, umieszczone, nie wykute z jednego kawałka, tylko umieszczone w, w, tej, w tym grzbiecie brzytewki, czyni ją też taką troszeczkę mniej popularną. No i tak to właśnie wygląda. Mydełka jak zwykle dałem za dużo, próbuję je z dna wyrobić, ale to też jest bez sensu. No i no kurde, zapach mydełka, tak jak wam często wspominam, specyficzny. Wilżę jeszcze raz twarz, nakładam yy, mydełko, wecuję brzytwę i lecimy z koksem. Gąbkę mam, jestem po pracy.
Potem mam jeszcze troszeczkę różnych zajęć. To w międzyczasie wrzucę film do komputera, niech się kompresuje, żeby go potem umieścić na YouTubach. Więc tak to czasowo. Powiem wam, ta piana też taki ma, nie, pewnie nie będzie tego widać, bo tu od góry pada dosyć mocne światło, ale też ma taki poniekąd troszeczkę, nie ma takiego stricte białego koloru w tym kubku, tylko taki właśnie leciutko zafarbowany, taki leciutko, lekko brązowo-pomarańczowy. Taki właśnie jak jest, jak jest to mydło takie marchewkowe. I będę myślał o zakupie sobie tego mydła, tylko po prostu to mydło jest dostępne w Stanach i chcący kupić jedno i znowu przesyłkę, z tego co się nie mylę, w Magard y, chyba jest, w Magardzie jest to mydełko, no, tylko przesyłka tam chyba coś około dwudziestu dolarów. Może mi się uda kogoś mm, z, dorwać, kto by sobie coś tam kupował, to się może uda mi z nim dogadać, żebym sobie wziął takie jedno mydełko i tą przesyłkę sobie na swój. Jakbym więcej tam chciał rzeczy kupić, więcej tych mydeł, to wtedy ok, ale dla jednego mydełka, które też kosztuje pewnie około dwudziestu dolarów, może dwadzieścia dwa, nie wiem nawet ile kosztuje, równo wartość przesyłki to takie to jest słabe dla mnie, więc ale myślę o tym mydełku, żeby go mieć, bo tak jak mówię, od czasu do czasu jest to bardzo fajna odskocznia. Mydło jest tak inne od, od tych zapachów, które posiadam, że... A do tego jest właśnie bardzo, bardzo fajne, bardzo je polubiłem. Miałem kiedyś Los Angeles Shaving, Shaving Soap, te jakieś jedno czy drugie mydełko na testy i jak najbardziej jakościowo mi ono odpowiadało, ale zapachowo tak średnio, a ten zapach mi naprawdę zrobił taką robotę w połączeniu z jakością mydełka. Bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. Więc zaczynam myśleć o tym mydełku. Już teraz na poważnie, bo jak mi się skończy próbka, chyba że jak mi się skończy próbka, to mi się już to mydełko znudzi. Ale chyba nie. Dobra, tak jak Wam powiedziałem, przetrę pas, tylko mam tamtą rękę trochę mokrą. Zaczynam, dziesięć ruchów zrobię sobie na pasie z koniny. I teraz dwadzieścia różków czaśniemy sobie na jukcie bydlęcym. Dobra. A teraz biorę się za golenie i zobaczymy, co to i kto to i jak to.
Powiem wam, że idzie nieźle, ale spodziewałem się, że będzie szło tak, tak ją troszkę czuję na twarzy w taki sposób. Wiecie co, w taki, taki troszeczkę mniej przyjemny, taki bardziej taki agresywny ją czuję na twarzy. Tak, tak. Spodziewałem się, że ona będzie szła inaczej, bo pamiętam, jak się goliłem taką brzytewką też z takim właśnie, w takim wykonaniu od Eugeniusza. I ona mi się tamta wydawała taka super delikatna, taka łagodna. Ta troszeczkę inaczej ją czuję. Szwedzka brzytwa. Już nie pytam, jaka tamta była, ale troszkę inaczej ją czuję na tej twarzy. Tak, tak. No nie wiem. Tak nie ukrywam, nie czuję tak miło. Tak ją czuję coś podobnie jak brzytwa, jak brzytwy... Yy, mam trzy brzytwy Thierry, Thierry Sard i z czego dwie tak czuję właśnie zawsze. Tak agresywniej, a jedna z nich tak fajnie. Mm, więc te bym, tą bym zaliczył do takich agresywniejszych. No, takie właśnie mam uczucie właśnie. Hmm? Zupełnie myślałem, że będzie z nią tak jak... I w ogóle powiem wam, z tymi wszystkimi takimi właśnie zabytkowymi vintage brzytwami, je wszystkie tak właśnie zawsze czułem delikatniej. Ta jest taka właśnie, nie wiem, ja nie znam się tutaj, jaka to jest stal użyta, ale właśnie, no, yy, z tych wszystkich starszych od Eugeniusza, co się goliłem, no, to, to one wszystkie takie jakieś delikatniejsze były. Albo kolejna sprawa. Eugeniusz wszystkie tamte ostrzył na swoim sprzęcie do strzenia. Ja nic przy nich nie grzebałem. A Tom ostrzył Tomek, więc Tomek może mieć inne kamienie i ma chyba inne kamienie. Inaczej może ostrzyć, więc może rodzaj ostrzenia i tego, na jakich kamieniach były naostrzone. Eugeniusz na pewno wykańcza na naniwie. Ja też na przykład na naniwie wykańczam. Jestem już do tego przyzwyczajony, więc... No ale samo golenie jak najbardziej, tylko mówię, kurde, Może to być właśnie tak. Eugeniusz w inny sposób, inny sprzęt używa do ostrzenia. Ma ten inny troszeczkę inaczej ostrzy i, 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 i pewnie dlatego też, bo mówię, ostatnio przecież goliłem się kółko cały czas yy, brzytwami od Eugeniusza, które wszyscy, przy których też nigdy nic nie robiłem. Raz była zmiana tylko na brzytwę od Cichego, ale to była współczesna <laughs> brzytwa. A tu mówię, byłem jakoś święcie przekonany, że tak ją będę czuł jak, jak tamte brzytwy. Naprawdę. Tak podszedłem do niej, o. Tylko się zastanawiam, czy nie będzie... Bardziej się zastanawiam nad tym, czy jest dobrze wyostrzona. Tutaj nie, tutaj zaraz ściąga, tylko mówię, takie to uczucie. O, nie no, zaraz ściąga, zresztą widać to też po gąbce, to nie ma dwóch zdań. Ale tak jak mówię, czuję ją, czuję ją bardzo podobnie, czuję ją jak, jak moje dwie z trzech brzytwy Thierry Sarda. Więc, więc to tak, to takie, to co mi się tak rzuciło od razu w oczy, to właśnie tego rodzaju sytuacja. No a też mam od Tomka jeszcze jedną brzytwę. Tak sobie teraz cały czas nad tym myślę. Jakiegoś Chińczyka. Z Y, Y Z już nie pamiętam. I pamiętam, jak ją wtedy... To, to już współczesna brzytwa i była naostrzona przez niego i od samego początku świetnie mi ją szło, była super mocno naostrzona i, i szło tak łagodnie, więc wydaje mi się, że tu może być różnica sprzętów do ostrzenia, które użył i, i przez to ta stal jakoś inaczej się zachowuje niż te brzytwy, którymi się goliłem od Eugeniusza. Pewnie wiele z nich było zbliżonych wiekiem do tej. Jak niewiele, to na pewno parę.
Samo golenie, przez to, że ta brzytwa ma taki kształt, nic nie czuję złego. Nawet bardzo fajnie się ją prowadzi, bardzo fajnie się ją trzyma. Jedyną rzeczą taką, troszeczkę taką inną wśród brzytw od Eugeniusza, to że tutaj ten ogonek, on jest taki bardzo płaski, szeroki, nie jest taki gruby. Tak to czuć w ręku pod palcami. Co też, co też mi tutaj nic nie, ani złego, ani dobrego nie robi na golenie. Kiedyś jak będę miał czas, jak będzie mi się chciało, to wezmę sobie tą brzytewkę, wykończę, no ale dogoloną mam szyję super. Wykończę sobie ją na kamieniu, na kamieniu powiedzcie mi, yy, tym co ja mam, co wykańczam tak samo i ogólnie na nich robię. Na naniwie. Tak z ciekawości, jak to będzie, jak to będzie się sprawowało. Czy się zmieni to, czy się to uczucie zmieni na twarzy? No będziemy widzieć. No fajnie. Wyrównać się fajnie. Więc, więc to tak z ciekawości. Nie wiem kiedy będę się musiał za to wziąć. Ciężko mi jeszcze powiedzieć kiedy, bo to jest tak sobie myślę jak wtedy jak znajdę troszkę wolnego czasu. Tak sobie miałem powiedzieć w długie zimowe wieczory. Tyle, że u mnie długie zimowe wieczory pewnie będą wyglądały podobnie jak, jak zawsze, czyli będę przychodził z pracy co drugi dzień, bo do końca roku zapowiada się, że będę się miał czym golić, bo już mi kolega Rafał Spektrum daje takie cynki pomiędzy wierszami, że będzie chciał mi troszkę rzeczy podesłać.
Znowu do golenia, więc jakichś takich długich zimowych wieczorów to nie będę miał, ale zobaczę, może kiedyś się jakoś zmobilizuję, wyciągnę te swoje kamienie. Z racji tego, że się nie golę swoimi brzytwami, że one mi się nie tępią, to te kamienie mam pochowane. <laughs> No ale powiem wam, bardzo przyjemne, fajne golenie z tym jednym minusikiem. Jest to, jest ona taka specyficzna, tak ją czuję, mówię, jak, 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 jak Thierry Sardy, które po prostu też tak właśnie odczuwam. Nie jest to dla mnie takie łagodne, takie płynące golenie, jest to takie bardziej, takie, bardziej czuję ten sprzęt na twarzy, bardziej czuję ten sprzęt na twarzy. Tak jest dla mnie zadziorny po prostu, o, w taki sposób. Więc, więc tak ją franie. A powiem zaskoczenie spore, bo naprawdę byłem święcie przekonany, inaczej, nawet nie byłem przekonany. Podchodziłem do niej jak do kolejnej brzytwy vintage, które wyciągałem od Eugeniusza, no bo też jest vintage. A tu przyłożenie do twarzy i inne odczucie, kurde. O właśnie. Jest. Więc, więc mówię, i to jest duże zaskoczenie dla mnie, no ale tak jak mówię, praktycznie trzydzieści goleń brzytwami, pomijając brzytwę Sebastiana, czy nawet nie praktycznie, tylko po prostu trzydzieści goleń to były brzytwy od Eugeniusza i wszystkie przygotowane przez niego, więc może też się przyzwyczaiłem do jego brzytw. Widzicie, tu sobie chyba nawet ciachnąłem jednego z dziadów, który mi powstaje na szyi od, od, od jeżdżenia w tym, od jeżdżenia z tym kominem. No, lekko sobie trzasnąłem.
Dobrze. Jest super. Więc, więc takie buty z cholewami. Co dzisiaj mamy? Czwartek. No, tydzień praktycznie przeleciał. Tydzień praktycznie przeleciał. Dla co niektórych jeszcze tylko piątek. No, tutaj tego, co sobie ostatnio. Porobił mi się taki krosteczek trochę i widzę, że jak troszeczkę mocniej przyłożę, to od razu je. Więc trzeba uważać, a, a brzytewka świeża, więc płuczę brzytewkę. Wycieram brzytewkę. Do aldewiru jej nie chowam, bo już teraz nie muszę. Do aldewiru nie chowam, bo już teraz nie muszę. Płuczę twarz. I jestem po goleniu. I to po goleniu, które mówię, zaskoczyło mnie. Po prostu przykładałem do twarzy tą brzytwę i byłem pewny, wiedziałem, co poczuję, a tu zgoła inne, inne uczucie. Ale dogolony jestem bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Przy czym, tak jak mówię. No i co? Zgoła inne uczucie, a jak to jeszcze widziałem. Brzytwa dosyć wąziutka i lekka, więc ja tymi mniejszymi brzytwami zawsze troszeczkę mocniej dociskam do twarzy. Z racji tego, że tak ją czułem agresywniej, no to tutaj miałem, ale tutaj, ale na szyi gdzieś tutaj chwyciłem któregoś, któregoś dziada. I mówię, bo jednak mocniej muszę nią troszeczkę dociskać, a takie uczucie takiej lekkiej agresywności czułem, ale dogolony, dogolony jestem bardzo fajnie, no. Tylko mówię, no nie spodziewałem się, nie spodziewałem się takiego obrotu, obrotu sprawy. Brutal. Oczywiście Grand, no ten bardziej nowo, nowoczesny.
O, w tym miejscu, w tym miejscu mnie szyja zapiekła. O. Tak, w tym miejscu mnie szyja zapiekła. A tak to nawet spokój, ale w tym miejscu sobie czasnąłem takiego dziadka. Może nie bardzo, ale mimo wszystko. Fajnie dogolony jestem, ale mówię, no. Mówiąc przyjemne golenie, troszeczkę bym jednak tutaj to naciągnął. No jednak mniej przyjemne, jednak taka agresywna i przez to tak podchodziłem do tego golenia, patrzę, czy się nagrywa, yy, z lekką dozą nieśmiałości, tak ostrożnie, tak ją czułem cały czas na twarzy. Mm, no, no i tyle, no. Ale dogolony jestem, yy, czy jestem rozczarowany? Chyba poniekąd tak, mówię, to jest zawsze tak podświadomie sobie. Tu sobie coś upitoliłem, że no to chwycę ją w rękę i się ogolę, no. A tu okazuje się tak, ogoliłem się, ale inaczej ją czułem na twarzy. O, lekkie chłodzenie takie czuję. No, ale powiem wam, nie wiedziałem, że ten... Takie teraz czuję lekkie chłodzenie, jak przy... Nie czuć tego, że ta woda nawet ma takie lekkie chłodzenie. No ale mówię, efekt końcowy jest, jest, <laughs> jest bardzo dobry. Ale zostaje u mnie w głowie taka niewiadoma, Dexman. Zostaje niewiadoma i chyba mi się wydaje, że będę musiał wziąć i, i tak zrobić, jak, jak mówię. Wziąć się tą brzytew, za tą brzytewkę w taki y, sposób, że wezmę i, i na, wezmę ją i przejadę na kamieniu dwanaście tysięcy. Tylko ją tak właśnie przejadę na kamieniu dwanaście tysięcy, żeby ją wykończyć, bo nie wiem nawet, czy kolega Tomek ma dwanaście tysięcy, więc na dwanaście tysięcy przejadę, tylko się go zapytam, czy on ją ostrzył, e, gdzie, gdzie na grzbiecie miał taśmę izolacyjną, czy nie. I, i jeszcze raz się będę nią musiał ogolić, ale to chwilę potrwa, bo mówię, trochę rzeczy do podokańczania, a potem, tak jak mówię, w międzyczasie, tak jak wydaje mi się, kolega Rafał będzie chciał dosłać mi pewnie parę maszynek. Też chcę zacząć ten test i chyba może się to zmienić, że będę ten test tych żyletek szwagowskich, tych ostrzy w szawetce robił tak właśnie dwa golenia jedną żyletką, yy, potem maszynka dwa golenia, potem dwa golenia drugą żyletką, maszynka, yy, żeby, żeby z samych maszynek pod rząd nie, nie po prostu nie obgalać, żeby było po prostu rozmaicenie i tak samo same szawetki, żeby w kółko nie golić, żeby to nie stało się nudne.
Na dzień dzisiejszy jestem, jestem ogolony, gdzie nie, gdzie, no tutaj przede wszystkim jakieś takie podrażnionka wyskoczyły, ale widzę, że wyskoczyły w tych miejscach, gdzie mam te swoje mm, e, kurde, e, krostki, które mi się robią od tych szalików, nie szalików. Ale poza tym jestem dogolony. Cieszę się bardzo, że mogłem się ogolić tą brzytwą. Cieszę się jeszcze bardziej, że jest moja, bo mi naprawdę chodzi po głowie. Muszę, muszę ją lekko na te dwanaście tysięcy pojeździć i zobaczyć, czy coś się zmieni. Czy, czy, czy ona tak będzie po prostu działać. No, czyli trzeba będzie do niej podchodzić yy, yy, <laughs> z większym zarostem, o ile się da. No. No i tyle. Jeszcze raz bardzo dziękuję Tobie, Tomasz, yy, za to, że mnie uraczyłeś takim świetnym prezentem, bo mówię, no, a jeszcze dla tych, co lubią rzeczy vintage, no ale mówię, nietypowa, naprawdę, i kształt, i frameback, i, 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 i frameback, no, jej, no to, że ma ileś tam lat, no ponad, no sto dwadzieścia siedem bodajże, no, no, no i jest prezentem, jest brzytwą, no, dla, dla człowieka golącego się brzytwą, no super sprawa, dodatkowo pudełeczko i wszystko. Ja ją jeszcze potrzy-, potrzymam, żeby troszkę weszła i dopiero wtedy będę ją chował. Potem może jeszcze przewecuję ze dwa, trzy razy przed schowaniem. Więc Tomku, Tobie pięknie, piękne, piękne, piękne dzięki za super brzytewkę. E, Wam dziękuję oczywiście za oglądanie tego filmiku i moich rozkminek, dlaczego tak, a nie inaczej. E, zapraszam oczywiście Was do Tomka na jego kanał. Podam tam link do jego kanału. Zapraszam oczywiście na forum brzytwa kropka org. Jakbyście chcieli coś Tomka zapytać, Shrack, nie wiem czy jak się Tomka nika pisze, mm, ale, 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 e, też do YouTube'a wam podam, to jakbyście chcieli coś zapytać, no to tam będziecie pytać, co jeszcze, no z-, jakbyście chcieli coś mnie zapytać, to oczywiście na forum brzytwa kropka org również możecie. No i co? I zapraszam do siebie na kanał, na następny filmik, następny filmik, dwa golenia, e, maszynką, a dokładnie maszyną. E, zobaczymy, co z tego wyniknie i czy skończę się tamtą maszynką golić, czy, czy jak to będzie wyglądać. Nie ukrywam, już mam pełne portki, jak sobie o tym pomyślę. A na chwilę obecną trzymajcie się ciepło. Do soboty, lufa, strzała. Hej, cześć.